Kiedy mała księżniczka dostaje wielką miskę wody. Umie pięknie pić, ale też... <laughs> Ho, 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 ale to śmieszne jest. Powiedz, no tak. Dostałam pierwszy raz taką wielką miskę wody do picia. O, zobaczcie, któż to nadchodzi. Oho, ho, i mamusia jest. No proszę, proszę. Jaki wodopój. Pierwszy raz pijemy wodę zamiast mamy mleczka. Ale numer. No popatrz, no popatrz. Daj mi też, daj. Odsuń się, no siostra. <laughs> Kochane maleństwa. O, no widzicie? Dobra ci ta woda, dobra, pobawimy się, popijemy, o Boziu.